Kochani, dzisiejszy montaż pompy ciepła e, najnowszej generacji K, Panasonic, All in Anal, jak to mówi Adrianek. Zaczniemy od zwierzę, zwierzeń z klientem. Kochany kliencie, jakbyś troszeczkę o tej budowie, o tym domu, który widzicie za mną, opowiedział, ile to mamy metrów kwadratowych.
Dom. Ogólnie mamy sto trzydzieści dziewięć metrów mieszkalnego plus czterdzieści osiem garaż.
I garaż też były chyba pętle puszczone, tak, ale wstępnie ogrze- ogrzewanie, że nie będzie, tak?
Tak, były puszczone troszeczkę rzadziej.
Raczej puszczonego.
Tak, no tak. Po prostu od czasu do czasu można coś tam włączyć.
Co ma być, z czego jest wybudowany i czym będzie ocieplony?
Dom wybudowany jest z pustaka ceramicznego. Ocieplenie docelowe to styropian grafitowy dwadzieścia centymetrów Swisspora.
Czyli można powiedzieć standard jak na dzisiejsze czasy, tak?
Tak, zgadza się, tak.
Jeżeli chodzi o ocieplenie dachu, zgaduję, bo nie pamiętam, pewnie około trzydziestu albo czterdziestu centymetrów.
Zgadza się. Mamy rekuperację na stropie, więc daliśmy trzydziestkę, trzy warstwy po dziesięć centymetrów, a w podłodze mamy dwie warstwy dziesięć i pięć grafitowego, więc
Trzeba, trzeba tutaj dodać, kochani, że dom znajduje się tak naprawdę, można powiedzieć, w szczerym polu. Jesteśmy gdzieś w, za Częstochową, <laughs> tak można to powiedzieć.
tak, okolice Częstochowy.
Tak, mygi zrobione, wszystko będzie. Eee, kochani, no i tak to mniej więcej tutaj wygląda. Ze zwierzeń klienta jeszcze warto, dlaczego pompa ciepła, a nie gaz?
Dlatego, że tutaj są niestety problemy z podłączeniem gazu. Dostaliśmy w sumie pięć razy odmowę, a jak się zgodzili, to no, chcieli, żebyśmy pokryli koszty, które dość wysokie były.
I jakie są koszty, ile jest do wykonania przyłącza i jakie są koszta?
Samo poprowadzenie chyba bodajże nitki tutaj do nas, czyli tam powiedzmy około dziewięćdziesiąt metrów od drogi głównej, to nam chyba wyliczyli trzydzieści trzy tysiące złotych.
Czyli dużo.
Czyli dużo, tak, tak, zgadza się. Zwłaszcza, że później jak ktoś by się...
Czyli taniej <laughs> będzie pompę założyć, tak?
Zgadza się, no bo później jeszcze podłączyć piec, trzeba by było...
No.
No liczyliśmy również butlę, żeby wkopać yy, podziemną.
Mhm. Czyli skroplony y, propan-butan, tak?
Yy, tak, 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 tak. Ale no również to nie wyszło jakoś mega tanio.
A jakie koszty mniej więcej to jest na dzień dzisiejszy, bo ja jestem odrealniony, jak to wygląda? Ja słyszałem tylko, że to trzeba dzierżawić i tak dalej, taką butlę, nie?
Mm. Nie, nie. Chcielibyśmy na własność wziąć, żeby po prostu nie być uzależnionym od y, później cen gazu, tylko szukać sobie tam własnych tych dostawców. Y, Sama butla chyba z montażem to nam wycenili plus minus dwadzieścia tysięcy, plus piec, plus coś tam, jakieś przeliczniki. No to chyba dostałem jakąś jedną, dwie wyceny, dostałem około, nie pamiętam, pięćdziesięciu, ponad pięćdziesięciu tysięcy.
Tak właśnie myślałem, że czterdzieści pięć pięćdziesiąt tysięcy.
Tak, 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 więc później zaczęliśmy.
Czyli w jednym i drugim przypadku można powiedzieć, że gaz tutaj na wstępie przynajmniej odpada, bo nie mamy rozbudowanej sieci i koszty przyłącza samego są duże, tak?
Tak, tak. Zgadza się. Po prostu brakuje jeszcze jednej działki, która mogłaby podpisać umowę.
Eee,
Wtedy możliwe, że wodociągi by poszły na to. A no niestety na razie tu Działek jest dziesięć, tam pierwsza działka, co jest przy drodze, to oni akurat mają dostęp bezpośrednio do gazu, a tutaj dalej, no na razie nikt się nie buduje, tylko my, więc no nie ma takiej możliwości, więc no niestety.
Mhm. Bardzo dobrze. Ja się, ja się, ja się cieszę.
Więc wybór padł na pompę ciepła. Tak.
<laughs>
No troszkę szukałem, kolega mi podpowiedział.
To ostatnie pytanie od widzów z komentarzy, bo ja już, ja już widzę, że tak napiszą to w tych komentarzach.
No, no.
Przecież to się nie opłaca, pompy ciepła się kończą. Eee, ja nie wiem w ogóle, czemu ja te filmy nagrywam dalej. Przecież ten prąd będzie tak drogi teraz i tak dalej. Eee, czy nie ma obawy, że kurde, no nie wyrobimy na ogrzewanie? Jak to jest?
Szczerze, zawsze jest obawa, zwłaszcza zimą, bo nie wiem, jakie temperatury będą, jak to będzie działać.
Mhm.
Yy, tutaj troszeczkę się rozeznałem w temacie wśród, wśród znajomych, mniej więcej jak płacą, nawet nie mając fotowoltaiki, bo my na razie nie planujemy mieć. No nie wychodziły jakieś te koszty mega złe, trochę co poczytałem właśnie i co najlepsze, dużo opinii przeczytałem na temat, że jest y, najważniejszy montaż. Dobry montaż, dobry dobór pompy, żeby nie była za duża, nie była za mała. Y, ustawienie właśnie jej i wtedy myślę, że można cieszyć się i korzystać, ile się da. Więc miejmy nadzieję, no więc nieprzypadkowo Was wybrałem.
Bardzo dobrze.
Jest.
Ojejku, jesteśmy tacy zadowoleni.
<laughs>
<laughs> Słyszałem, że tutaj już fama poszła po prostu w świat do, do ojca, który tutaj też jest na budowie, że <laughs> jesteśmy najlepszą firmą, która po prostu instaluje pompy ciepła. To tak nie jest.
No,
No nie jesteśmy sami, są ludzie, którzy też dobrze wykonują tą, tą pracę.
nie no jasne, jasne.
No, ale tylko my jesteśmy najlepsi, wiecie.
Zgadza się.
No. E, kochani, żeby tutaj jeszcze nie wykorzystywać, dziękujemy za wywiad, żeby nie wykorzystywać tutaj klienta, e, to muszę wam na szybko powiedzieć, żeby skończyć tutaj ceregiele odnośnie tego budynku, dlaczego właśnie taka pompa ciepła.
Dzięki.
E, metrów nie mamy jakoś przerażająco, można by tu było powiedzmy wstawić pompę pięciokilowatową kaserię, e, jeżeli ten budynek byłby takiej powierzchni, ale byłby to budynek po pierwsze piętrowy i nie był w takim mikroklimacie jak tutaj zlokalizowany. Czemu? Bo też często dostajecie od nas pompy, czy to z zewnętrznym zasobnikiem na ciepłą wodę użytkową, czy z wbudowanym, czyli all in one, tak jak mamy tutaj, i pytacie się, czy do zapotrzebowania sześć siedem kilowatów przy podłogówce, jak, jak dobieramy, tak, tam jest Mariuszek, on się z wami zaraz przywita i Łukasz. E, Czy ta pompa nie będzie za mało, bo przecież pięciokilowatowa pompa i zapotrzebowanie sześć siedem kilowatów. E, powiem wam to, co mówię wam cały czas, odkąd nagrywam filmy o generacji K. Piątka, siódemka i dziewiątka to są bardzo zbliżone do siebie pompy. Generalnie różnią się oprogramowaniem, różnią się e, trochę e, ceną. Chyba piątka, między piątką a dziewiątką to jest w okolicach dwóch tysięcy złotych e, różnicy. E, pompę dobraliśmy taką tutaj, bo mamy właśnie budynek parterowy, przez co mamy większą powierzchnię ścian, większą powierzchnię przy takim samym metrażu, większą powierzchnię e, dachu, tak? I też wytracanie tutaj z uwagi, że mamy właśnie w piwnicy dolnej zainstalowaną tą pompę, ten, ten budynek zlokalizowany będzie troszeczkę większe.
Obliczaliśmy to dla minus dwudziestu, bo tak to wychodzi ze strefy klimatycznej, w której się znajdujemy i wychodzi, że tutaj zapotrzebowanie wychodziło w granicach sześciu, siedmiu, siedmiu kilowatów.
sześć i pół dokładnie.
sześć i pół kilowata, chyba coś takiego i tak jesteśmy spokojnie tutaj e, przy pompie siódemce i jeszcze około kilowata mamy naddatku na to, że jesteśmy w Piździcy Dolnej. Więc tyle, kochani, tytułem wstępu. Teraz pokażę Wam, którędy będziemy e, przeprowadzać instalację, jak wygląda maszynownia i co trzeba będzie dzisiaj zrobić. Zaczynamy. Jesteśmy dość daleko na krańcach, że tak powiem, instalacji naszych pomp ciepła, na krańcach odległości, więc trzeba się śpieszyć. Co zostało przygotowane tutaj? Zostało przygotowane przez klienta taki fundamencik, który widzicie. Jest on bardzo dobrze wypoziomowany, krawężniki też są klienta, krawężniki drogowe trzydzieści centymetrów wysokości. Ważne, żeby nie zrobić, jeżeli robicie fundament, żeby nie zrobić tego fundamentu płaskiego, bo generalnie to jest tak, jakbyście tą pompę ciepła postawili potem na zolu, na ziemi. Jeżeli chodzi o docelowe ustawienie pompy ciepła, odległość od elewacji na gotowo, to popatrzcie, tutaj mamy jakieś dwanaście trzynaście centymetrów już tego ocieplenia, które jest na spodzie, na fundamencie, więc jeszcze gdzieś około siedem centymetrów odejdzie nam tutaj elewacja, tak, na gotowo, jeżeli doliczymy styropian. Około czterdzieści centymetrów spokojnie zostanie z tyłu i jest to wystarczająca ilość dla tej pompy ciepła, żeby ona pracowała cicho. Po drugie, żeby była wydajna, miała jak przeciągać przez siebie powietrze i miała oddychać. Jeżeli chodzi o instalację, to przejdziemy sobie instalacją. Tutaj wchodzimy sobie do środka i lecimy dalej. Urządzenie pokażę Wam na koniec, jak już będzie odpalone pewnie. I tyle. Przechodzimy sobie tutaj, polecimy sobie do góry i dlatego, że jesteśmy już tutaj w pomieszczeniu garażu i generalnie sufit nie będzie tutaj zagospodarowany, a pomieszczenie kotłowni mamy gdzieś mniej więcej tam, dokładnie Wam nie pokażę, bo dopiero wyjdzie, jak przebijemy się z tamtej strony pilotem z kotłowni, z maszynowni w tą stronę, to będzie to widać, więc powiedzmy, że mniej więcej gdzieś w tych rejonach albo w tych rejonach będzie przewiert. Po suficie lecimy sobie prosto, kąt prosty łapiemy tutaj, lecimy, przechodzimy na ścianę, wychodzimy na zewnątrz do urządzenia. Tak to mniej więcej będzie wyglądało. Pierwsza lokalizacja, o której rozmawiałem w ogóle z klientem, to było tutaj za ścianą, ale jeszcze do minięcia pewnie mielibyśmy okno, mogłoby tak wyjść, albo wchodzilibyśmy gdzieś tutaj w okolice wodomierza i tak dalej. I fundament nie jest tutaj niestety przygotowany. Klient przerzucił fundament na tamtą stronę. Tutaj mamy stronę północną, tutaj mamy stronę północno-wschodnią, więc generalnie i tak nie będzie nam to przeszkadzało, nie potrzebujemy tutaj alternatywnego czujnika temperatury i tak dalej, więc bez problemu może tam pompa sobie stać i tam ją instalujemy, bo była już dywagacja, czy jednak nie przenosić tego, nie wkopywać jakichś krawężników i tak dalej, nie stawiać tej pompy, spokojnie, to też jest dobra lokalizacja. A jeżeli chodzi o W miarę estetyczne poprowadzenie linii freonowej, można by to było poprowadzić jeszcze tak, obejść to wszystko, ale byłoby załamanie od groma, a tak to mamy tak naprawdę jedno łamanie. Tutaj idziemy w tą e, stronę, więc czy ta pompa będzie stała tu, czy ta pompa będzie stała tu, za ścianą, nie ma to większego znaczenia, jeżeli chodzi o długość tej instalacji. Idziemy dalej. Idziemy dalej do maszynowni. Tutaj szybki luk, bo na razie jest rozpierdziel, że tak powiem, po e, całości. Już część pracy jest wykonana, trzeba było tutaj gonić. Na dole pokażę Wam to, może, bo mam chyba zdjęcie, jak to wyglądało. E, mamy dwa zasilania, dwa powroty wykonane peksem trzydziestką dwójką. Mamy tutaj dwa rozdzielacze mniej więcej wyglądające w ten sposób. Nie będziemy mieli w tej instalacji sterowania strefowego, nie będziemy mieli w tej y, instalacji żadnej regulacji przepływu i tak dalej, więc ta instalacja może iść na ostro. Co to oznacza? Że wypływ z e, centralnego, te, te, te dwa przyłącza, gdzie mam powrót, zasilanie do centralnego ogrzewania, łączymy bezpośrednio do tych rozdzielaczy, e, do tych rozdzielaczy, do zasilania i do powrotu od rozdzielacza jednego i e, drugiego. E, jeżeli chodzi odnośnie jak to tutaj zostało zrobione, to te dwa zasilania, które były peksem trzydziestką dwójką, zostały skolektorowane, czyli połączone ze sobą. Teraz wychodzi to jedną rurą. Celujemy sobie, tutaj mamy powrót, celujemy, tutaj mamy zasilanie. Dołożyliśmy dodatkowo odpowietrzniki automatyczne, żeby nie było problemu przy na przykład dopuszczaniu potem wody do instalacji, jakimś no, wstępnym odpowietrzaniu i tak dalej, żeby to przeszło szybko. Jeszcze dorzucimy sobie na instalację tutaj, zamiast tych ręcznych odpowietrzników, wysłałem klienta do sklepu, bo nie mieliśmy tyle automatycznych odpowietrzników. Wkręcimy mu tu automatyczne odpowietrzniki, żeby te rozdzielacze też mogły się automatycznie odpowietrzać, żeby ten rozruch był ułatwiony. I jeżeli nawet będzie jakaś ingerencja w układ, bo chyba są tutaj jeszcze, jeżeli dobrze kojarzę, grzejniki drabinkowe, więc będzie taka ingerencja. Jeżeli wejdzie nam trochę powietrza, żeby to powietrze miało jak stąd wyjść. Ciekawa sprawa, jeżeli chodzi odnośnie cyrkulacji, bo tutaj była dywagacja, było naprzemiennie robimy, nie robimy, robimy, nie robimy. I teraz gorąca prośba do Was. Zastanówcie się, czy macie duże odległości od miejsca, w którym będzie maszynownia. W tych nowoczesnych domach, nowoczesnych układach jest tak przemyślane, że mamy zlokalizowane, zlokalizowane miejsce, gdzie jest maszynownia i zazwyczaj za jedną ścianą jest jedna łazienka, za drugą ścianą jest na przykład druga łazienka, za trzecią ścianą stoi Łukasz z Mariuszem i mówią: Karol, skończ już pierdzielić, bo deszcz złoty leci z góry.
Panie, dawaj. Czas leci, robota.
Tak. Więc tak, jeżeli to jest wszystko tak zlokalizowane i macie tego, yy, tego, tego węża z ciepłą wodą ogrodowego, bo Mariusz będzie na wężu ogrodowym instalację niedługo robił. E, jeżeli macie trzy pięć metrów, nie róbcie Nie róbcie tutaj cyrkulacji, lepiej jest dobrze docieplić w takiej otulinie kauczukowej, tylko grubszej, położyć na pewno taką rurę z ciepłą wodą w warstwie izolacji ze styropianu, nie kłaść ją bezpośrednio na posadzce, bo potem taka rurka robi Wam najpierw jako grzejnik, musi nagrzać tą wylewkę, nagrzać no, cały, całą masę, którą ma wokół siebie, dopiero yy, i szybko wychładza się, tak? I potem puścicie wodę za chwilę yy, i znowu i tak jest zimna i budujecie, że tak powiem, tę temperaturę, temperaturę w rurze od nowa. Jak zrobicie dobre wycieplenie, to potem się okazuje, że puścicie wodę, przychodzicie za godzinę i już zaczyna lecieć od razu letnia woda i za chwilę leci ciepła woda. Nie musicie tego całego rurociągu nagrzewać. W tym przypadku zrobimy tak, bo klient tutaj miał dywagację, w końcu stanął, że nie robimy cyrkulacji, ale jeżeli cyrkulacja jest wykonana, czyli mamy dodatkową rurkę podciągniętą, łączy się ona gdzieś na trójniku pod kranem, to wtedy przez taką rurkę musi być zachowany jakiś przepływ. Jeżeli nie ma przepływu, to co? Yy, mamy tu wodę, mielibyśmy tutaj powietrze, jakbyśmy zakorkowali taką rurkę, gnije to wszystko, yy, rozwija się na przykład bakteria Legionelli i jest to też niebezpieczne dla waszego zdrowia. Więc jeżeli macie wykonaną cyrkulację, to najlepiej jest co zrobić? Włożyć już tą cyrkulację, nawet jeżeli macie jakieś dywagacje, a jeżeli nie, to połączyć ją z ciepłą wodą. Jest to o tyle złe w tym przypadku, tutaj dobiegi są w miarę od miejsca tego, gdzie mamy zainstalowaną jednostkę wewnętrzną, do większości odbiorników to jest właśnie trzy pięć metrów rury. I jest to o tyle złe w tej instalacji, że ciepła woda będzie nam ze zbiornika tą rurką szła i rozgałęziała się na główną ciepłą wodę i na cyrkulację łączyło się to będzie przy kranie i te dwie rury będą nam niestety robiły jako wytracanie ciepła. I tyle, więc przemyślcie swoje, że tak powiem, instalacje na etapie projektowania, na etapie budowania, a nie żeby trzeba było się nad tym zastanawiać na etapie montażu, tak jak teraz. A teraz maestro muzyka co? Dalej, dalej robić, nie zastanawiać się. Jedziemy z koksem. Dobra, kochani, patrzcie, ulubiona pora dnia, czyli noc. Jutrzenka. Nie, jutrzenka to jest chyba na przywitanie. <laughs> Haha, to wygląda tak. Odpalona pompa, ja jestem już niestety sam. Chłopaki pojechali moim autkiem do domu. Tak się umówiliśmy, że co by się nie działo, to oni mają normalnie dzisiaj skończyć. A już mamy dwudziestą trzydzieści. Karol ratuje świat troszeczkę, ale chciałem, żeby to, to akurat tą instalację zrobić w jeden dzień i powiem szczerze, przy tym dojeździe i tak dalej, no ciężko wykonalne w normalnym wymiarze czasu. Ale nie pierdzieląc głupot, troszeczkę posłuchajcie sobie agregatu siedmiu kilowatowego. Takiego jeszcze nie było. Była piątka, była dziewiątka, jest siódemka. Generalnie to samo urządzenie, tak samo będzie jęczeć, w zależności tylko od temperatury zewnętrznej, od wydajności, którą będzie z siebie musiało wykrzesać. Będzie to podobnie. Może siódemka, dziewiątka będzie wyżej wkręcać sprężarkę i to może ewentualnie powodować większe przy mrozach też jęk tej sprężary. Słuchajcie.
Pięknie? Podoba się? Tak? dwanaście metrów od... Tak wiem, słuchajcie, słuchaj sprężarkę, sprężarkę, zaraz to powiecie. Idziemy sobie do środka i tyle Wam pokażę, że przyszedł transport styropianu do klienta. Instalację, którą tutaj mamy, widzicie, koryto. Lecimy sobie do góry, lecimy sobie, tak jak Wam powiedziałem, po suficie. Wygląda to całkiem nieźle. Lecimy tutaj, może bardziej to będzie widać. Celujemy do e, naszej maszynowni. Kolejny pro- punkt programu, który powinien być przygotowany i yy, bardzo Was na to uczulam. Mogę już głupoty gadać, może mi się język trochę plątać, bo, bo zmęczony jestem, ale to wiem na pewno. Zasilanie ma być doprowadzone przez inwestora i to ma być zrobione przed, kochani, naszym przyjazdem. Kabel, nadmiar tam, gdzie, jest, gdzie ma być zainstalowana jednostka wewnętrzna, chyba że powiemy inaczej, bo na przykład to jest jakaś inna pompa, ale w Panasonicu do jednostki wewnętrznej. Tutaj niestety wykonaliśmy prowizoryczne zasilanie. Znowu, znowu prowizoryczne zasilanie. Jutro przybywa elektryk i podpina zasilanie obwodu pierwszego i obwodu drugiego na gotowo. Lecimy sobie do maszynowni jeszcze. I kochani, jesteśmy w maszynowni. W maszynowni wygląda to tak na gotowo. Troszeczkę już tutaj posprzątane. Trochę było problemów z odpowietrzeniem tego układu. Nawet podłączyłem sobie analogowy, analogowy tutaj manometr, tak, zamiast w wężyk wpiąłem, żeby zobaczyć, czy to, co pokazuje nam ten cyfrowy, a ten analogowy, czy to się pokrywa względem naczynia, które ustawiłem w przeponowego na cele C O. I wyszło, że rozbieżność tego manometru i rozbieżność tutaj pomiarowa wyszło około dwie dziesiąte, więc dużo, niedużo, sami ocencie. Tragedii nie ma. Generalnie troszeczkę wyższe zrobiłem ciśnienie niż na samym początku. Podejrzewam, że była taka sytuacja, że było wyższe ciśnienie ustawione w naczyniu przeponowym niż de facto było w instalacji po spuszczeniu ciśnienia, bo miałem troszeczkę po serii odpowietrzeń miałem troszeczkę za wysokie i potem zaczęło mi po prostu cała instalacja szumieć, a odpowietrzanie nie działało. Teraz brzmi to tak. Jest cicho. Pompa pracuje nam na grzaniu centralnego ogrzewania. Obecnie mamy dwadzieścia pięć stopni, to jest temperatura, która opuszcza wężownicę. I nie kłamię Was, patrzcie, dwudziesta czterdzieści trzy.
Tak to wygląda na górze. Tutaj mamy jeszcze naczynie przeponowe na belce mosiężnej na cele ciepłej wody użytkowej. Myślę, że wyszło naprawdę bardzo schludnie. Kochani, to tyle. Już nie będzie powtórnych wywiadów z zadowolonym klientem, bo na razie klient oswaja, oswaja się z pompą i będzie robił tutaj wygrzewanie, a Was zachęcam, jeżeli jesteście zainteresowani montażem pompy ciepła, to skontaktujcie się z nami, napiszcie komplet informacji na maila, link, panie montażysta, proszę link wrzucić im do opisu filmu, pod film, rozwinięcie opis, kliknijcie sobie, wejdźcie na naszą stronę, sprawdźcie, jakie informacje wymagamy, sprawdźcie, czy jesteście w naszym zasięgu, napiszcie maila, skontaktujcie się, jak macie jakieś dodatkowe pytania, które są tylko telefonicznie, to e, możecie zadzwonić na naszą infolinię, pogadać na przykład z Kacperkiem i możemy się spotka- spotkać u Was na montażu takiego sprzętu, czyli All-in-One'a albo jakiegoś innego Panasonica, bo pewnie tego, tego najwięcej po prostu montujemy. No i tyle, bo to jest dobre. Bier pan to. Cześć!